Odpowiedzialni za serię podpaleń aut, do których doszło w ostatni czwartek w Biłgoraju, zatrzymani. dwudziestopięcio i trzydziestosześciolatek zdemolowali także lokal właściciela samochodów. Mężczyzna, próbując ratować dobytek, trafił do szpitala. Podpalaczom grozi do dziesięciu lat więzienia.
Za tymi podpaleniami stoi dwóch mężczyzn, mieszkańców powiatu biłgorajskiego. Kilka godzin później pierwszy z nich, dwudziestopięciolatek, wpadł w ręce kryminalnych z biłgorajskiej komendy. Przed południem do policjantów przyszedł i właściwie stawił się w komendzie kolejny ze sprawców, trzydziestosześciolatek. Obydwaj mężczyźni zostali zatrzymani. Okazało się, że straty czterdziestotrzyletni właściciel e, tych samochodów oszacował na łączną kwotę nawet kilkuset tysięcy złotych, a więc tutaj mówimy o zniszczeniu mienia znacznej wartości. Policjanci ustalili, że jeden ze sprawców, ten starszy, trzydziestosześciolatek, już wcześniej zniszczył te samochody poprzez pomalowanie ich farbą, a także zniszczył wiatę z fotowoltaiką. Te czynności w dalszym ciągu trwają. Obydwaj mężczyźni zostali doprowadzeni do prokuratury, usłyszeli zarzuty zniszczenia.